Tylko w ten sposób można wyznaczyć wyraźne granice, a jednocześnie obudzić w niej szczere pragnienie i niezachwiany szacunek. Dziękuję, że jesteś częścią tego doborowego zespołu, gdzie każde słowo i każdy gest budują coś niezwykłego. Witaj, ciekawa duszo. Witaj w przestrzeni, gdzie elegancja i stanowczość się przeplatają. Dziś chcę ujawnić niezawodne strategie mistrzowskiego stawiania granic, jednocześnie rozpalając iskrę podziwu i pożądania wybranej przez ciebie osobie. Weź więc głęboki oddech, rozgość się i przygotuj na podróż pełną przemian. Jednym z największych lęków, jakie słyszę od mężczyzn, gdy poruszam ten temat, jest strach przed odrzuceniem. Myślą, że stawiając granice, kobieta ich porzuci. Ale wiecie co? Nic bardziej mylnego. Kobiety podziwiają tych, którzy mają dość opanowania, by powiedzieć dość. To nie tylko odzwierciedla charakter, ale także budzi w nas coś głęboko zakorzenionego. Po pierwsze, przede wszystkim przejrzystość. Jeśli nie jesteś pewien, co akceptujesz, a czego nie, jak możesz to zakomunikować? Mężczyzna, który waha się w swoich przekonaniach, nigdy nie będzie w stanie wzbudzić zaufania. Jasno określ swoje granice, a zobaczysz, jak słowa płyną naturalnie, wspierane nienaganną mową ciała. Po drugie, stanowczość bez zbędnych wyjaśnień. Nie pytasz o pozwolenie, by wyrazić swoje potrzeby. Robisz to ze spokojem kogoś, kto zna swoją wartość. Wystarczy proste wolę to lub nie czuję się z tym komfortowo. Nadmierne wyjaśnienia osłabiają przekaz. Po trzecie, cisza, twój najwymowniejszy sojusznik. Czasami dystans i cisza przekazują więcej niż 1000 słów. Ignorowanie manipulacji i agresywnych komentarzy to wyrafinowany sposób powiedzenia nie ze mną. Praktykuj tę sztukę, a zobaczysz, jak twoja obecność nabierze nowego poziomu autorytetu. Po czwarte, chroń swoją energię jak skarb. Granice to nie kary, to tarcze. Kiedy priorytetowo traktujesz swój wewnętrzny spokój, emanujesz poczuciem bezpieczeństwa, które przyciąga tych, którzy zasługują na to, by być u twego boku. Pamiętaj, jeśli ty sam siebie nie docenisz, to kto to zrobi? Piąte. Mów z pozycji ja, nigdy atakując. Wyrażenie potrzebuję tego, żeby poczuć spokój, jest całkowitym przeciwieństwem obwiniania.
Unikaj obwiniania i skup się na dojrzałej komunikacji swoich potrzeb. To pokaże cię jako mężczyznę inteligentnego emocjonalnie, a kobiety głęboko to cenią. Szóste. Granice nie oddzielają, lecz filtrują. Mężczyzna z przekonaniami przyciąga odpowiednią kobietę jak magnes. Czyż nie tego wszyscy pragniemy? Odpychanie tych, którzy nie podzielają twoich wartości, to supermoc, która oszczędzi ci bólu i dezorientacji. Podsumowując, nigdy nie bój się wyznaczać granic. Nie chodzi o bycie nieugiętym, ale o szacunek dla swojej istoty. Inteligentna kobieta nigdy nie pogardzi mężczyzną, który zna swoją wartość. Bo przecież takiego mężczyzny się nie kupuje, tylko na niego zapracowuje. Dzięki za przeczytanie. Jeśli ten film cię poruszył, nie zapomnij zostawić po sobie śladu, lajkując go i udostępniając każdemu, kto tego potrzebuje. Czy już subskrybujesz? Dołącz do tej społeczności, gdzie każdy materiał jest zaprojektowany tak, aby poprawić Twoje życie. Daj znać w komentarzach, którą strategię wdrożysz jako pierwszą. Przeczytam.